W Polsce najtańszy nocleg kosztuje w granicach 60 zł. Może pomyśleliście o Tajlandii, gdzie nocleg również potrafi być bardzo tani. Ale dziś zabierzemy Was w podróż do miejsca, gdzie nocleg kosztował 30 zł, co daje zawrotną kwotę 7,50 przy czterech gościach.
To jest chłopie zlane jakieś, to jest mokre.
Myślę, że tym samym możemy nazwać go najtańszym noclegiem na świecie. Jednocześnie sprawdzimy, czy zasługuje na takie miano względem warunków.
Jesteśmy jeszcze pod maczkiem, żeby kwiatu się nażarł.
Na żarty kwiatu, szczęśliwy kwiatu.
Start podróży, 3 godziny przed nami.
Dużo, niedużo.
Dojechaliśmy do Czech, ale trasa nie jest łatwa, moi drodzy. Jeszcze godzina 10 przed nami, więc naprawdę jeszcze trochę jest. Ale teraz idziemy sobie coś przekąsić.
Czaśnij tym. Czaśnij.
Mocniej, opie, mocniej.
Tyle zakupów, że się nie mieści.
O, kolega, co ty robisz?
Kolega!
Chowaj to!
Ja się krępuję.
Chowaj fujarę!
Aha. Kolega.
Proszę skasować dowody na mnie.
Ale biegnie kolega.
Biegnie kolega, bo nie wiemy, gdzie to jest, naprawdę.
Nie wiemy, gdzie to jest, to jest tak...
Nikt nie ma pojęcia. Myślisz, że coś się dowie?
No sądzę, że lokalsi powinni wiedzieć o takim miejscu.
Byłem u pani zapytać, gdzie to jest, bo naprawdę wskazówka dojazdu 1,5 kilometra od stacji kolejowej. Domyśl się, gdzie to jest. Przyjechaliśmy, totalnie nie to miejsce się okazuje. Przyjechaliśmy do Komnatki, a to ma być Bohdikow. Więc pani mi tutaj powiedziała, możliwe, że teraz trafimy dobrze.
To chyba odkryli tajemnicę, największą zagadkę tego wszystkiego.
A nawet nie chyba, tylko chyb.
100 metrów mamy do tego, ale nie no, puntem wjeżdżać w takie tereny.
Tak, no nie, nie, nie. Już nie ma co katować tego biednego auta.
Oj, słychać, jak cierpi.
Ja się boję tam iść. Jest ciemno, tam nie ma prądu, nie ma wody.
A jest rzeczka.
A, jest rzeczka, a, jeszcze studnia.
A, i to jest wychodek, stary.
To hopie.
Nie, no zajebiście, idziemy.
Przeżyłem.
Dobra, wyskakuj, wyskakuj, gaś go.
Właśnie się zastanawialiśmy, gdzie jest wychodek, nie?
A otwórz.
Kmina stary ze Shreka.
Deska jest nawet.
Papier.
Tampon. Przyjdziemy tu z ufałką.
Na pewno plusik dla właściciela tego wszystkiego. Sam strugał te wszystkie ławki.
Ale też wiadomo, że jego ciężka praca na pewno mu się zwróci, bo to nie jest tani nocleg.
To jest najtańsze.
Bardzo ładnie.
Nawet już pachnie stąd.
O!
Światełko jest.
I wszystko widać od razu. Gdzie jest klucz?
O, takie coś. Taki kluczyk szukamy. Przy takim jedyne zdjęcie.
A, to jest jedyne zdjęcie? No to to musi być tu gdzieś pod spodem, mi się wydaje.
Pod spodem, ja tam nie chcę dać ręki.
<laughs> Musisz.
No stary.
Chyba mam to.
Musisz.
Nie wiem, czy to jest to, ale to to.
To jest to raczej.
Aaaa! Gryzie!
Masz! Jest!
Jest!
O!
Nie wiadomo, co tam jest w środku.
Trzeba się przygotować na to.
Nie wiadomo, co tam jest. Ja wskakuję w strój deratyzatora, nie? Bo hop, ja się boję. Nie, jestem. Dobra, działamy. Jak już gotowi jesteśmy.
Starszy deratyzator, tutaj młodszy pomocnik kogo?
Czyń.
Deratyzatora.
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 Jesteśmy w tym razem.
Dawaj.
Otwieraj to gówno.
Ej, dobra. Patrz, nawet mamy kurtkę za darmo, już powiem szczerze.
Proszę bardzo, zobacz sobie, stary, co jest tutaj. To można normalnie...
Kalosze.
<laughs> To też, to też.
Fajnie.
To znaczy...
Tu jest nawet ten, kuchenka. Ja myślałem, że tu nie ma nic. Zaczynamy od szafek. No widać, że tutaj nikogo nie było dawno.
Samo takie urządzonko.
To jest drogie, to już ze stówkę kosztuje.
Dwa.
Miernik prądu, nie?
Napięcia.
No. Są lampki jakieś, to zapalimy je od razu może.
Są lampki?
No coś tu jest.
Pokaż, pokaż, jak to wygląda.
Czekaj, na baterię, ale są.
Pytanie, czy działają te baterie?
No, jaki klimacik.
No klimacik!
Czekaj, bo do oczu mi się dostanie. Zacznijmy jeszcze od początku.
Nie.
Powerbank jest. Nawet full.
Naładowany!
Essa.
Za dużo bodźców naraz się dzieje.
No jest bardzo dużo bodźców tutaj. To mi się wydaje, że to jest... Jak chcesz umyć dupkę, nie?
Daj poświecę tam.
To tutaj możesz sobie nalać do wiaderka, podmyć lekko.
Jak mamy też puste baniaki z wodą.
Chłopaki, ile też jest narzędzi wszystkich, nie?
No.
Bez kitu.
Tutaj można sobie zabrać foteliki i można sobie na polku usiąść, fajnie.
Co? Myślę, że jeszcze szafeczki pootwieramy, nie?
No właśnie, wcioramy. Rondelek, to fajnie.
Akumulatorki.
Ej, sporo tego. Ej, najlepsze, że te akumulatorki to one w cenie.
Co to jest?
Prawdziwe złoto?
Tutaj
Grawerowane.
Nie no, jak za 30 zł to ja już jestem spełniony. Okej, zapałki jakieś, coś ten, to się na pewno przyda.
ogień, no. I do spałka.
Tutaj mamy kozę, tak zwaną. W starych czasach jak to się mówiło na to?
Kominek?
Nie. Frania. O, franie mamy. Tu jest Franka. Nawet się posypał popiół, czyli widać, że działa. Dawaj pod wlewem, stary.
Otwieramy.
Jest kosz? Myślicie? No nie ma kosza, ale jest wiadro, więc w sumie może robić.
Czyli jest chyba kosz, nie?
Ale czekaj, bo ja chyba to robi za rurę po prostu, na wodę. No właśnie.
O, chyba nie otwierałeś.
No widać, że była myta.
Czysta.
Tutaj co?
Słomki?
To jest do mięsa, żeby sobie sprawdzić temperaturę.
To są najbardziej losowe rzeczy, które w ogóle się nie przydadzą, nie?
Nigdy w życiu czegoś takiego chłopie nie miałem w domu nawet.
Nawet w apartamencie stary za parę stówek nie ma takich rzeczy, co tutaj.
Stół. To jest wszystko. Cukier? Nie, tak, cukier, sól, sól. Okej.
Ej, przysło otwarte.
Ale z kropką.
<laughs> Jakbyście chcieli jakąś koleżankę na przykład zabrać na randkę, no to...
O dziwo czyste nawet. Wineczko jakieś możecie polać. To nie jest jedno.
Może chciałbyś sobie nalać tą wodę z zlewu tam?
Są nawet dwa. Mamy teraz miejsce wypoczynkowe.
Ogólnie.
Usiądziemy sobie. Czy wygodne? Czuję się jak w domu.
Jak u siebie?
Jak u siebie. Powiem szczerze, że tutaj już coś czuję.
Tu nawet widać na kamerze, że chyba było coś zlane.
No mi się wydaje, że tutaj ktoś sikał.
No.
Jestem ciekawy strasznie.
Czujesz?
Ej, mega G. Bez śmierdu, ale co by to było, to jeszcze tu trzeba, nie?
No.
Ej, mega dziwne. W ogóle nie wonia.
Ja bym nazwał to luksusem.
No jest okej. Tu może ktoś spać raczej. Patrz, nawet kołderka jest. Oj, ej. Mega G.
Było napisane, że on tego nie wymienia i to tu leży, ale że każdy boi się z tego korzystać, każdy przywozi swoje rzeczy i to jest, chłopie, brand new kołdra dopiero co kupiona ze sklepu, dlatego ty dzisiaj testujesz pierwszy stary raz, jak się śpi pod taką kołderką.
To jest czyste.
Mhm. I to w samych majteczkach.
Kolega, tutaj to się nie podnosi. Oj, ale to jest mokre jakieś.
Tak?
O k***a, patrz to.
To już wiemy, gdzie śpisz.
To ja tego nie woniam jak coś. Stary, to wszystko jest mokre jakieś. Ten jest mega mokry. To trzeba sprawdzić jeszcze. Serio, nie pachnie. Dobra.
Delikatnie tutaj coś pokrwawione czy coś, ale to...
Aj. Oj, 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 tutaj było coś działane chyba.
No i...
Sprawdźmy jeszcze jeden materac. Test dotyku. Ten jest mniej jakiś mokry, ten jest taki bardziej wilgotny, bym nazwał. No nie, to jest okej. Może nie mam białej rękawiczki i już jest lekko nawet brudna z czegoś, ale sprawdźmy.
<laughs> Czego ty się tu spodziewasz?
Czystości.
Czystości.
No stary, Frantisek tutaj stary mocno sprzątał, nie?
Nie, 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 Frantisek tu stary tydzień szorował z mopem wszystko.
<laughs> Nie no, ogólnie moi... Ej, co jest? Co?
Ja nie?
Co zrobił?
To był stary karaluch.
Cockroach! Cockroach! Jak zdeptał go!
Widziałem, jak stamtąd gdzieś wybiegał. To jest jedynie...
Oj, chłopie, tam coś jest, zobacz! Jakieś pluskwy. Ej, serio są pluskwy jakieś.
Mać.
Wszystko było fajnie kolorowo, dopóki nie odsunąłeś tego.
Tu jest, chłopie, kawą nasypane jakieś, widzisz to?
Chopie, niesamowite. Dobrze, że ja mam strój teraz, ty za to raz, stary, ja w nim śpię dzisiaj.
To na rano będzie.
W okularkach też śpię. Chcę zobaczyć tego, stary, nitonia, czy jakiegoś nicienia innego tam.
No biedroneczki są na pewno jakieś.
Chodziło... To są biedronki?
Tak.
Biedroneczki.
Nie, to jak biedronki to okej. Tutaj sprzątane było raczej dawno.
To też jest otwieralne, tak?
No niby, ale nie wiem jak. Zobaczmy to. Czyściutko. O dziwo.
Ja jestem pełen podziwu tych wszystkich karteczek. Tu nawet koleś, znaczy Franciszek, zadbał, żebyśmy mieli co robić.
No właśnie.
Jizda na koni we westernowym stylu na randce. Wszystko rozumiem.
O kurde, co jest w szafie?
Fajnie. Moim zdaniem warto. Ej!
Skąd tu tyle itemów?
No właśnie, skąd tu tyle itemów?
Jeszcze będziemy mieli co poczytać.
Ej, dobra, to szczerze, jak mamy tu spać ogólnie, to ja chopie wyścielam wszystkie te koce, stary, na ten.
Tak, tak, na pewno musimy to zrobić.
I zobaczcie też, jaki tutaj jest patent, żeby to wszystko nie śmierdziało.
Mydło!
Nie mów, że...
Mydełka.
Poświeć tutaj jeszcze na obraz, bo chciałem tylko pokazać, że dzisiaj jesteśmy braćmi.
<laughs> Podobnie.
<laughs> Jeszcze szafka.
Otwórz ostatnią szafeczkę, otwórz.
Czyń honory.
No.
Środki czystości.
Papier.
Można się wysrać kulturalnie.
I pielucha.
Bez, co wolisz?
Tylko jest lipa taka, że jak się stary nam zachce w nocy, to wiesz, że musimy iść na dół. To jest trochę straszne.
Nie, ja wolę tu pod...
Obok.
No.
Okej. Patrz, jaka jest kmina. Tu masz, stary, tak. Pol, czyli dla polskich, nie?
Aha.
Tu masz por, czyli portugalskich, a tu masz pro.
A. Dla portugalskich?
Dla prosów.
Dla prosów. No to my bierzemy wszystko to.
Okej. Czasopisma czeskie podczytamy. Velka hra. Cesta na Antarktyckly Wal. Okej.
Jak se wam dar, barony?
No, to tyle się dowiedzieliśmy.
Fajne. Na pewno ciekawe.
Jakie macie odczucia względem tego noclegu?
Szczerze, ja się nie spodziewałem, że to będzie tak dobrze wyglądać, że rzeczywiście tu będzie tyle rzeczy.
Jedyny minus, znaczy minus i plus. Kosztowało bardzo mało, nie ma prądu. Kosztowało bardzo mało i nie ma wody.
Kosztowało bardzo mało, mamy w pościeli. Kosztowało bardzo mało, mamy jakichś sztućców, szklanek, są kagaluchy.
<laughs> A.
Oj, jak mi cockroach wyleci tutaj zaraz, to ja będę go deptał jak kwiatu. Tu jest coś, siekiera. Motyka baba goła, Marian Paździoch to pierdoła.
Nie, to jest taka chyba samoobrony.
Panowie, od razu sięgamy tutaj i lecimy na frajera. Ty musisz to podłączyć na początku.
To się łączy jakoś.
No stary, tam masz nawet gazowe, nie? No.
Ale wiesz, ja się boję tu odkręcać gaz, kolega.
Aha, jest.
No, my tego nie potrzebujemy, to ja bym tego nawet nie robił, nie?
Ja tego nie ruszam nawet.
Raczej nie wiem.
Co to jest za piła, chłopie? Czekaj. Ty się, chłopie, zastanawiasz, że on zrobił taki fajny ten, jak on taką piłę ma, stary.
No.
Jak on ma tu tyle sprzętu.
Teraz to w ogóle się nie zastanawiam.
Skrzynka jakaś.
Co tu się znajduje?
Jest zaklejony taśmą.
Chcemy to zrobić?
Próbuj.
Nas tu nie było. Karty!
Karty!
Nie!
Chodź, będzie...
Ej, naprawdę, tu jest taki losowy drop. Nie możesz się spodziewać, co będzie w kolejnej szafce i to jest piękne.
To jest niesamowite.
No, bez tragedii.
No dobrze.
Myślałem, że jakieś wejście potajemne będzie, czy coś.
Czy to jest Franciszek?
Oj! Oj!
<laughs>
Ładnie widzę.
Ta kurtka jest po to, żeby zakryć Franciszka.
On jest straszny. Deky na Weneka propsy.
A co jak poprzeklinałeś po czesku?
Oj, to przepraszam. Idziemy sobie ograć dookoła, zobaczcie, jak wygląda.
Może bym wszedł. No.
Na wszelki wypadek biorę to do ręki, jakby nas coś chciało napaść, to ja z łopatą. Warto jeszcze pokazać, możesz się nie nudzić ogólnie. Pokaż, kolega. Tu można sobie nawet na zjeżdżalni zjechać.
Jedziesz?
No.
Tutaj.
Zmieści ci się dupka, bo to wygląda na wąskie w chuj.
Mega wąskie.
Zjedziesz?
To załóż lepiej.
Ej! Co jest, chłopie?
Zgaś na chwilę lampę. Umiesz? Tak właśnie to wygląda, gdybyśmy nie mieli światła. Nie żeby coś, ale ja teraz obróciłem się 360 stopni i właśnie pokazuję na twarz Adama.
I zobacz.
Nie do końca go widać. <laughs> O, takie drzewko, proszę bardzo, eleganckie.
Myślę, że z tego będziemy korzystać, tak.
Z tego będziemy se palić. Z tego palimy. Żeby było ciepło.
Czyli Franciszek według mnie naprawdę dopłaca do interesu.
Zadbał. No stary, przecież chłopie to za 30 zł takie coś. No to nie warto.
Ale pytanie, jak to nazwać?
Znaczy dla nas warto. Bym to nazwał jako taka chata drwala, stary. Po prostu, do wszystkiego i do niczego.
Ja bym to nazwał jako Melina.
Może być meliną, bo jak ktoś wie, że tu jest kluczyk, ale nie przyjeżdżajcie, nie bierzcie tego. Zapłaćcie.
Tylko stestuj najpierw, czy ci się to... Nie, no nie powinno.
Bardzo jest trwała.
A pokaż co na dachu.
Aha, tak to wygląda na dachu. A tak to jest tutaj gravel jakiś stary normalnie. To wygląda jak wermikulit, który się daje do ziemi, żeby wilgoć wyciągała, więc to jest raczej to.
Myślę, że tam będą pająki.
Oj, co to jest?
To są no dętki.
Dynki?
Po co tu dętki są? Jakbyś mógł.
Jakby komuś się akurat...
Zepsuła dętka, to co możesz naprawić. Tutaj raczej nic ciekawego.
Halo?
Ktoś tam przyjdzie, może sobie popatrzeć, nie?
<laughs>
A tutaj pod plandeką?
Wiesz co, to są jakieś okna, a pan Frantisek pisał, że ktoś tutaj mu rozbił szybę i on przyjechał tutaj po miesiącu i był bardzo zaskoczony, że jest rozbita szyba. Jakbyś podjechał puntem, to możesz zaczepić i jechać z tym, nie?
Ja myślę, że możemy to brać do domu.
Nie jest zaczepione. To jest tylko tak prowizorka.
A, to jednak nie pomyślałem.
A, czyli nie pomyślam, można odjeżdżać.
Czyli... Sprawdźmy tylko, czy opony są stary spoko.
Bieżnik?
Chłopie, nowiutkie, mega nowiutkie. Tutaj mi się wydaje, że jakieś krowy przychodzą i się pasą.
Oho.
No, dla zwierzątek.
Żeby nam tu jakaś krowa z rana nie przyszła, nie?
Ale myślę, że to jest właśnie specjalnie zrobione, ponieważ przyjeżdżasz tutaj i jedyne co chcesz, to żyć z przyrodą, nie?
Tak.
A no w sumie.
I
My się dzisiaj łączymy.
Okej, bo ja myślałem, że to jest blacha. To jest stary blacha czy drewno? To jest taka...
Blacho drewno.
Blacho drewno. Co to jest, chłopie?
<laughs> Daleko w oddali jest nasz samochód, tam gdzieś daleko w oddali jest też wychodek. Jeżeli boicie się ciemności, to nie miejsce dla was.
No.
myślę,
Chociaż za 3 dyszki.
To dla każdego. Dawaj tego dupolota. Jak już tak leży, to nie będzie się marnował, nie?
no trzeba przetestować.
Tym bardziej, że jest w miarę pod nasz kolor.
No po coś tutaj jest na pewno.
Tu jest wyblaknięte, więc pod kolor. Oj, kolega, nie będę robił siupy.
Nie idzie? To może ja cię popchnę.
Kolega, spróbuj, ale nie da rady.
A kurde, jaki ty jesteś ten.
Oj!
<laughs> Jak stanął na dęba, nie?
Przyjedziemy w zimę, testujemy. Dobra, odkładamy.
Chyba że Franciszek podniesie cenę, już nie będzie najtańszym apartamentem, to wtedy nie przyjedziemy.
Ej, po takiej recenzji mi się wydaje, że on może dźwignąć cenę.
Jest za bardzo chwalone.
Jakby było za 50 zł, przyjechałbyś tu?
Oczywiście.
Że nie.
<laughs> Tak z 2 godzinki sobie odpoczęliśmy po tej deratyzacji. Teraz idziemy na zwiady, idziemy zobaczyć, jak wygląda ognisko, czy są tam jakieś patyczki. Jak nie, no to jesteśmy już przygotowani, będziemy coś tutaj ciachać. Taki by się nadał na kiełbaskę, jakbyśmy go zaostrzyli.
Nadałby się, trzeba było nastrugać go lekko.
Chłopie, jak to idzie?
Jo.
Bardzo ładnie. Świeżutka dostawa.
Haha.
O dziwo dzisiaj nawet nie musimy krzesiwem rozpalać.
Dzisiaj jest luksus.
Rudy przy ognisku działa. Lifehacki Rudego.
Jak już jesteśmy tak blisko wychodka, to może pójdziemy sprawdzić. Akurat mamy już UV.
Chodźmy, chodźmy, nie.
Czy tam będzie stary jakiś, wiesz, mazia czy coś? Może?
Będzie, dracha.
No właśnie, najlepsze, że to są czeskie drachy. Ale daj mi jeszcze chwilę, proszę.
Jeszcze Adaś musi się wysrać.
Somebody once told me the world is gonna roll me. Kamera, chodź tu, kamera.
Ja mam to otwierać?
Ja poczynię honory.
No dobra.
Uwaga.
Ty chcesz...
Jak jest?
Zasypane.
Tak?
Kulturalnie popiołem, który znajduje się 2K.
A, czyli coś tu się świeci mocno, nie? Ale to jest popiół chyba, czy co?
No.
Trochę tu jest zasypione mocno.
Nie, wydaje mi się, że tu powinno być więcej i że UV-ka troszkę nie współgra.
Świeci się wszystko tutaj, stary.
Nawet koledze się tak dobrze siedzi, że zostaje tam do końca.
No, dzisiaj Adaś spędza noc.
Koledzy!
<laughs> Ale proszę, jakie serduszko w ogóle zrobili ładne.
Ładnie.
Bo tu się dzieje miłość.
Oj, to jak tu się działa miłość... Oj. Za nisko jest ten próg. Nie wiem, czy warto sprawdzać coś jeszcze, bo i tak tutaj nie skorzystamy z tego.
Chodźmy zobaczyć, co stary z ogniskiem się dzieje.
No właśnie.
Od razu mówię, że widelce starej te talerzyki nie są pierwszej świeżości. Ubrudzone niestety, ale są spoko, nie?
Ale dziękujemy, że stary taka uczta będzie. Ja!
No nie, nie, nie ma sprawy. Proszę bardzo, klobasa i to jeszcze jest szunkowa.
Chlebek. 97 masy. A jeszcze jest taka, co ma 94 masy.
O, ej, murawska, ej, to są różne.
Widać, że Czechy, nie? Zauważcie to, że szczerze tutaj nie ma praktycznie nic innego do picia niż tania. Tutaj są same tanie.
Nie, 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 to nie ma nic innego, stary, tylko to my wzięliśmy najtańsze rzeczy do picia i dlatego są wszystkie takie tanie.
Cena i nazwa.
I nazwa.
<laughs> Myślę, że się nabije.
Jaka dupka. Ubrudzona.
Oczep.
Ale, to, o, teraz ta.
Przepało się fajnie?
Pojedzone? To poszczane.
Przeszczane. Ale to szczał kolega, k***a, to mi się nie chciało chyba tak.
Ale ząbki to jest chyba podstawa, nie? Po takiej kiełbie.
Polejemy dwie na raz, żeby nie marnować.
<laughs> Jak to jeszcze nie grali?
Mycie ząbków smakuje lepiej niż ta kiełbaska.
Koledzy gotowi do spania?
No.
No właśnie podpinam telefonik i...
Dobrej nocy życzę wszystkim tutaj zebranym.
Ładuję się w śpiwór, chłopie, i już cię nawet nie słucham. Dobranoc.
Yeah. I ain't tryna bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip and I hold that crown.
Siemanko chłopaki, właśnie wpadłem chyba na najgłupszą rzecz, jaką mogłem zrobić dla was.
My life been good and bad and all around. The more things I lost, the more I found.
Jest godzina 10, wy jeszcze śpicie, więc mi się nie chciało już na was czekać.
One thing I taught myself.
Przygotowałem dla was niespodziankę, jak już zdążyliście zauważyć. Jest to dosyć <laughs> mocna kmina z Bohdikow.
If you can't take the heat, don't light the fuse.
Będę jechał teraz do domu i mam nadzieję, że wam się uda jakoś wrócić, ponieważ zostawiam was tutaj.
See, I walk in slow and ignite the room.
Za każde 4 zadania zrobione będziecie dostawali ode mnie 5 dyszek.
Like fire, everything I touch, I consume. I'm getting up while y'all just snooze.
Mam nadzieję, że to jest wystarczające, żebyście sobie poradzili z powrotem.
Why you make breakfast when I'm on the move? I'm the first one in,
Mogę wam też tutaj pokazać.
Bo mam jeszcze ze sobą, zaraz je skitram. Za wykonanie wszystkich zadań, jak już będziecie w Jaworznie i by wam się udało wszystko zrobić, dostajecie ode mnie 3 stówki. Nie dość, że będziecie mieli content, to jeszcze możecie zarobić, więc moim zdaniem warto. No w sumie to nie wiem, czy jeszcze coś chcę powiedzieć. Chyba stąd po prostu, żebyście nie wstali. Zostawiam wam kamerkę, zostawiam wam wszystkie wskazówki i tyle. Cześć! Ostatni look jeszcze na nasze miejsce, jak to wyglądało. No naprawdę konkretnie. Dookoła nicość i jeden domek. Idziemy na dół, tam czeka na mnie autko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale. Ja tymczasem się żegnam. Trzymajcie się. Cześć!